Zdrowie jest najpierwszym darem, tak mówił Platon i trudno się z tym nie zgodzić. Bez zdrowia nic nie jest ważne. Kariera, uroda, sukces, nawet pieniądze. Niestety także szczęście, jeśli nie ma zdrowia, nie jest wiele warte. Dlatego warto o to zdrowie dbać, zarówno swoje, jak i swoich bliskich, bo niestety zdrowia nie można dostać ani nikomu podarować. Program Zdrowiej, Katarzyna Sudnik. Zapraszam. Choroby zastawki mitralnej, która znajduje się w lewej komorze serca, są dosyć częste. Jednak objawy tej choroby nie są dość specyficzne, dlatego tak ważna jest diagnoza i szybka operacja. Leczenie jest właśnie tylko operacyjne, polega albo na wymianie całkowitej zastawki, na częściowej lub rekonstrukcji. Taka właśnie operacja miała się odbyć tu, na sali operacyjnej Kliniki Kardiochirurgii w Wojskowym Szpitalu Klinicznym. Miała się odbyć, ale niestety życie pisze zupełnie inne scenariusze. Lekarze musieli natychmiast w trybie pilnym zmienić swoje plany zabiegowe i teraz walczą o życie pięćdziesięcioletniego pacjenta.
Pacjent niestety miał dużego pecha, dlatego że ma wszystkie naczynia zdrowe, maluteńka tętniczka, która uległa zamknięciu, ale która ukrwiała właśnie ten, dawała ukrwienie do tego mięśnia, spowodowała, że, że po prostu się ta zastawka zrobiła całkowicie nieszczelna. I to się zrobiła ostra niedomykalność, więc z wszystkimi najgorszymi objawami, ze wstrząsem kardiogennym, z zatrzymaniem krążenia, z zaintubowaniem, no, no, dramatyczny chory.
Spróbujemy wykonać rekonstrukcję uszkodzonego pozawałowo aparatu podzastawkowego, czyli na skutek zawału doszło do martwicy mięśnia tak zwanego brodawkowatego, e, podtrzymującego układ zastawki dwudzielnej. Ten mięsień oderwał się od, od środka, od światła lewej komory, powodując gigantyczną, ostrą niedomykalność zastawki dwudzielnej. My teraz będziemy starali się to zrekonstruować, jeśli to jest możliwe. Jeżeli będzie to nieskuteczne, wówczas jesteśmy zmuszeni do wszczepienia zastawki w to ujście, po to, aby jakby zapobiec już temu rozwojowi tego nieszczęścia pod tytułem nadciśnienie płucne i ostra niewydolność lewo-prawokomorowa. Oczywiście to jest, to jest takie nasze założenie w tej operacji. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
A wstrząs kardiogenny na czym polega, panie doktorze?
To jest po prostu e, spadek ciśnienia w wyniku złej funkcji mięśnia sercowego i związane z tym następstwa, tak jak u tego chorego. Chory przestał sikać, wymagał dializ. E, musiał mieć założoną wspomaganie tego serca kontrapulsacją, które spowodowało, że zrobiło się ostre niedokrwienie kończyny dolnej. E, jest nieprzytomny, jest niewydolny oddechowo. E, także no wszystkie objawy narządowe, powiększona wątroba, bo jest zastój w krążeniu, tym prawokomorowym. No i niestety podtrzymywane ciśnienie bardzo dużymi wlewami takich amin presyjnych. Bardzo duże dawki, które powodują, że to serce jakieś tam ciśnienie jeszcze generuje. Jeżeli się tego nie przerwie w którymś momencie, nie da się szansy, że uszczelni się tą zastawkę, albo wymieni, albo się zrobi plastykę, plastykę, no to to się z reguły kończy zgonem.
Choremu lekarze założyli balon do kontrapulsacji. To urządzenie, które odciąża serce pacjenta. Podczas operacji doszło jednak do nieoczekiwanych komplikacji. To zaskoczyło operujących. Nie przypuszczali, że może być jeszcze gorzej.
Będzie dobrze, dobra. O Jezu, zastawka się, tak.
Urwała się?
No po prostu pękł, pękł mięsień brodawkowaty całkowicie widać, oderwał się po prostu od... Zobaczcie, patrz. Chodź zobaczyć tutaj, ja pokażę, pensetę poproszę. E, ostrożnie, żeby pan mi tu nie włożył. To jest mięsień brodawkowaty. Oderwała się cała głowa, widzicie? Pokazuję. Tu jest oderwany cały przyczep, cała głowa mięśnia brodawkowatego po prostu się odpruła od serca. Także no niestety jest to duży problem, co z tym zrobić. Chodź, Jatusiu, zobaczyć. Jest oderwany cały mięsień brodawkowaty, który idzie do tylnego płatka. Popatrz. Jest tutaj, no cała głowa jest od, odpruła się.
Aha.
Spróbuję to przyszyć. No niestety pecha miałem, zobacz, całe wypadło z kawałkiem, z fragmentem.
Aha.
Ja to po, poodkręcam.
Ale to już się utrzymało.
O, poodkręcam i spróbuję to przyszyć po prostu i zobaczę. No. Daj pensetę. Muszę to porozplątywać, bo, bo ona jest, wiesz, zawinięta ileś razy ten mięsień. Bardzo ciężka operacja, bardzo ciężki pacjent i bardzo niepewne rokowanie. Ryzyko tego zabiegu e, wynosi około no, zgonu, zgonu, bo ja nie mówię powikłań, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent na dzień dobry, a wiadomo, że realne ryzyko jest znacznie większe.
Rekonstrukcja zastawki mitralnej udała się.
Ten chory niestety ma prostujemy. O, widzi pan ją? I podaj wodę, tylko czujnie, żeby mnie nie dotknął. I wyjmij. Widać? To jest tak, a teraz jak otworzymy. Widać, jak woda leci? Bardzo fajnie. Jest szczelna. Damy teraz taki wzmacniający pierścień e, i tyle. I to jest najlepsza opcja leczenia. Zaczyna żyć. Nawet niezłe E K G ma.
W tej chwili serce pracuje sobie już, co widać zresztą na podglądzie elektrokardiograficznym i to jest taki jałowy bieg, tak można by to nazwać. I teraz sobie będziemy stopniowo obciążać to serce. To jest taka dopiero początek. No w tej chwili widzimy, rytm zatokowy się zaczyna pokazywać już, bo ten taki pik, e, który jest tutaj na monitorze przed całą tą ewolucją, czyli to, To świadczy o tym, że węzeł zatokowy już pracuje jako taki.
Mhm. Tak, tak, tak.
Czyli na razie trudno powiedzieć, czy to jest rytm zatokowy miarowy, czy osobno przedsionki pracują, osobno komory. To to jest zbyt wcześnie. Niemniej jednak już widać, że zarówno ten ośrodek bodźcotwórczy, czyli zatokowy, jest funkcjonujący. Komory na razie są w akcji miarowej. Może to być po prostu efektem migotania przedsionków jeszcze.
Daliśmy mu szansę i mam nadzieję, że on z tej szansy skorzysta. To jest młody człowiek. E, wiemy, że ryzyko jest bardzo duże, ale takie ryzyko nie...
Chory operację przeżył.
Jak to?
Zabieg się udał, ale rokowania pacjenta nadal są niepewne.
Na świecie na cukrzycę chorują miliony, w Polsce co dziesiąta osoba. Jest to na tyle poważna i często występująca choroba, że powstała odrębna dziedzina medycyny – diabetologia. To właśnie lekarze diabetolodzy dbają o swoich pacjentów, pomagają im żyć z tą chorobą na co dzień i mówią, jak przeciwdziałać powikłaniom, bo powikłania są straszne, uszkadzają nerki, wzrok, prowadzą do amputacji nóg. We Wrocławiu działa kilkanaście punktów, gdzie chorzy na cukrzycę mogą za darmo uzyskać fachową pomoc.
Pani Zosia na cukrzycę choruje od dwudziestu lat. Co najmniej raz w miesiącu przychodzi do poradni na Gaju, gdzie spotyka się z pielęgniarką ze specjalizacją diabetologiczną.
A to teraz by się okazało, że może pani się nie odżywia tak jak trzeba, prawda? O, wysoki, dwieście trzydzieści trzy. I to było po rannym posiłku czy po obiedzie?
To było po obiedzie.
Zawsze zaczynamy od edukacji pacjenta. Cukrzyca to jest taka choroba, która, w przebiegu której chory ma bardzo duży udział w jej leczeniu. A zatem musimy choremu wyjaśnić, co spowodowało, że doszło do takiej, a nie innej sytuacji w jego organizmie i jak ewentualnie załagodzić tego skutki. Przede wszystkim mówimy o tym, żeby chory podjął zmianę swojego trybu życia, ponieważ cukrzyca zaliczona do chorób cywilizacyjnych niestety jest pochodną tego, że nasz tryb życia jest troszeczkę inny niż przygotowała nas do tego ewolucja. W związku z tym, że spożywamy coraz więcej żywności przetworzonej, że ograniczamy swoją aktywność ruchową, nasz organizm reaguje w taki, a nie inny sposób i bezpośrednim skutkiem zmian cywilizacyjnych jest takie lawinowe narastanie cukrzycy.
No staram się że, y, powiedzieć im, na czym polega ta choroba, jak powinni sobie radzić w życiu z tą chorobą, jak powinni się odżywiać, jak powinni żyć. Wiadomo, że y, rzeczy słodkich, czy tam jakieś rzeczy smażonych, jeżeli chodzi o pokarmy, powinni się tego y, jak gdyby wystrzegać, ale, ale starać się no, przyswoić, oswoić z tą chorobą.
Wprowadziła mnie się, pani Małgosia, jak się robi zastrzyki insulinowe, jak się mierzy cukier. To dzięki pani Małgosi to wszystko u mnie, bo też jest taką y, informacją na sprawy bieżące, I, i uczy po prostu.
Najprostszym badaniem jest pomiar cukru. I to nie tylko cukru na czczo, jak mamy zakodowane w większości y, społeczeństwa, ale również tak zwanej glikemii przygodnej, czyli cukru oznaczanego o dowolnej porze dnia i y, po dowolnym y, posiłku. Również te cukry mogą dać nam y, pewną informację, że w organizmie może dziać się coś niepokojącego. Wystarczy na przykład dwa razy oznaczyć glikemię przygodną, czyli cukier zupełnie niezwiązany z restrykcją bycia na czczo. Jeżeli stwierdzimy, że ten cukier jest powyżej dwustu, to już mamy stuprocentową pewność, że pacjent z takim badaniem ma cukrzycę i wymaga natychmiastowego podjęcia leczenia.
We Wrocławiu jest piętnaście miejsc, gdzie pacjenci mogą znaleźć pomoc specjalistów. Za darmo. Ale nie można na co dzień zapominać o badaniach profilaktycznych, o zdrowym jedzeniu i o sporcie.
To jedyny taki program w Polsce promujący zdrowie, nagradzający za to, że przychodzimy do lekarza na badania profilaktyczne, innowacyjny. Miasto w formie skusiło już kilkuset wrocławian, ale mamy nadzieję, że będzie Państwa więcej. W ramach tego projektu w sobotę i niedzielę we Wrocławiu w różnych miejscach odbywają się spotkania z lekarzami, specjalistami, do których na co dzień trudno się dostać. Miasto w formie to program dla wszystkich wrocławian.
Prawie tysiąc konsultacji medycznych, dwieście pięćdziesiąt przebadanych wrocławian i sto pięćdziesiąt wykonanych badań U S G u dzieci. Tak wyglądał zdrowotny weekend na Bielanach. Podczas akcji Dzieciaki w formie właśnie badania ultrasonograficzne cieszyły się największym powodzeniem.
Badanie ma charakter e, przeglądowy, dotyczy narządów takich jak tarczyca, przy okazji innych narządów szyi, jamy brzusznej i u chłopców jąder. Wykrywa wady, anomalie, bo zachorowania jakieś takie, powiedzmy sobie, ostre, to one są kierowane do szpitala. Czyli jest to badanie przesiewowe.
Byliśmy dwa lata temu, bardzo chwalimy sobie to, co Państwo tutaj badają, to, co mówią. No, przyszliśmy w ramach kontroli.
Czyli teraz się nic nie dzieje, nie ma.
Nic się na razie nie dzieje, wszystko jest w porządku. Na razie.
No, mieliśmy już e, takie, taki mały przypadek z mniejszym, dlatego postanowiliśmy przebadać ich drugiego, żeby zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Wyczuliśmy w pachwinie jego guzek i był po prostu diagnozowany, wszystko wyszło. Może nie jest to nic poważnego, ale było, było trochę stresu, więc lepiej sprawdzić.
Na Bielanach wrocławianie mogli wziąć udział w konkursach i badaniach.
Na dzieci i rodziców czekają specjaliści, ortodonci, stomatolodzy, rehabilitant, badamy wady postawy u najmłodszych oraz dla dorosłych również mamy przewidziane atrakcje, specjalista medycyny pracy, internista oraz bezpłatne pomiary ciśnienia i glukozy.
Następne takie spotkania odbędą się podczas kolejnych weekendów. O terminach można przeczytać na stronie w w w kropka miasto w formie kropka p l.
W tym programie to już wszystko, ale już teraz zapraszamy Państwa na kolejne Zdrowiej, a w nim będziemy mówić wszystko o chrapaniu. Kto chrapie, dlaczego to jest niebezpieczne dla zdrowia i najważniejsze, jak chrapanie leczyć, bo można to leczyć. Katarzyna Sudnik, zapraszam.